Sojusz Lewicy Demokratycznej podjął decyzję o tym, że przeprowadza, że zbieramy podpisy pod referendum dotyczącym sprawy o szczególnym znaczeniu, takim jakim jest podwyższenie wieku emerytalnego dla kobiet i mężczyzn. Stawiamy tutaj dwa pytania. Po pierwsze, czy wyraża Pan, Pani zgodę? Tak byśmy chcieli, żeby takie referendum z takimi pytaniami było. Czy wyraża Pan, Pani zgodę na wydłużenie wieku uprawniającego do przejścia na emeryturę do sześćdziesięciu siedmiu lat dla kobiet i mężczyzn? A i naszym zdaniem drugie pytanie referendalne to powinno być, czy wyraża Pan, Pani zgodę na to, aby kobieta po przepracowaniu trzydziestu pięciu lat, a mężczyzna po przepracowaniu czterdziestu lat mieli prawo do emerytury. I ponieważ takie referendum chcielibyśmy, żeby się odbyło, musimy uzyskać poparcie obywateli i zbieramy w tym momencie poparcie dla takiego referendum. Dlaczego? Czym się tutaj kierujemy? Otóż w naszym przekonaniu wiek sześćdziesiąt siedem lat budzi wiele obaw. Te obawy to wiążą się między innymi z zestawieniem przeciętnego trwania życia w Polsce. Otóż trzeba pamiętać, że w dwa tysiące dziesiątym roku według statystyk przeciętny mężczyzna, przeciętny Polak żył siedemdziesiąt dwa przecinek jeden lat, a kobieta osiemdziesiąt przecinek sześć. Według tak zwanych tabel dalszego trwania życia dzisiejszy czterdziestopięciolatek, to są tabele trwania z dwa tysiące ósmego roku, miał przed sobą dwadzieścia dziewięć lat życia, czterdziestopięciolatek, a kobieta to by oznaczało, że będzie żył do siedemdziesiątego czwartego roku. Jeśli byśmy wydłużyli wiek emerytalny do sześćdziesięciu siedem, to przeciętny Polak brałby emeryturę, to jest duże uproszczenie, ale przez okres siedmiu lat.